Wczoraj był atak policji,
A co się stało? Właśnie, bo Andrzej do mnie dzwonił.
bo wtargnęli dwóch, nie policji, chuliganów.
Atak policji był? Chuliganów, tak?
Tak, i jest szkło rozbite, butelka po...
No i kurwa i weź, no. ch- Chcesz coś zrobić, żeby było ładnie, dobrze, czysto.
Tak, a później straż miejska, policja, MOPR.
No kurde, ale nic nie zniszczone?
Ech, nie.
To całe szczęście. Andrzej, jak to było, powiedz ty.
No.
Jak to było wczoraj?
Oni przeskoczyli tutaj w rogu, przez tego i tu wiesz, po tym, tutaj po podwórku.
No.
Zaczęli chodzić, e, świecić tego, chyba zdjęcia robili.
Chodzili, tak? To późno było, który ty do mnie dzwoniłeś?
O 24.
20, nie, w-
Nie, 23 gdzieś.
Nie, 24.
23.
Trzecia!
Czwarta!
Wygląda. A, a weź tam.
Am.
A teraz wyglądasz jak ten, taki z bajki, Shrek.
Am.
Am. <laughs> Am, am.
Przeskoczyli, no i tutaj zaczęli łazić, wiesz. Stali na, przed tym, przed bramą zdjęcia robili, coś tam krzyczeli, przeskoczyli przez ogrodzenie, próbowali, wiesz, do drzwi za klamkę i znowu przeskoczyli i jeszcze chwilę tutaj postali, postali i tego. Zanim policja przyjechała, to już ich e, dawno nie było. Oczywiście po, policja podjechała, bo nawet Krzysiek już wyszedł, nie? Ale już było za tego, za późno, już, już pojechali. To tylko poświecili latarkami po tym, po posesji i na tym się skończyło.
Ale nic nie zniszczono, tak?
Nie, nie, bo dzisiaj tego, Krzysiek coś tam mówił, że znowu jakieś poprawki, ale, ale wychodziłem odprać okiennicę, czyli tam nic nie tego, nic nie zniszczone, tylko tam jakaś rozbita butelka, jakaś puszka wrzucona i tego.
No i weź kurwa posprzątaj, zrób dobrze, nie?
Nie, no tak no.
No to i za chwilę dalej to będzie to samo.